Rak nie jest do końca chorobą cywilizacyjną. Archeolodzy znajdują ślady występowania raka w starożytnym Peru czy w Egipcie. Nie powoduje go szybki tryb życia. Pomimo to była to kiedyś o wiele rzadsza choroba. Wśród zapisów znajdujemy sposoby na leczenie gruźlicy czy trądu, ale niekoniecznie raka. Największy rozwój medycyny pojawił się w XIX i XX wieku. Wtedy też rak zaczął zbierać coraz większe żniwa. Dzięki temu, że lepiej potrafimy sobie radzić z innymi chorobami, wydłużyliśmy długość życia. Cywilizacja nie powoduje raka sama w sobie, ale przez wydłużenie średniej długości życia pozwoliliśmy mu zaistnieć i dajemy mu przestrzeń. Na przykład ryzyko zachorowania na raka piersi u 30-letniej kobiety wynosi 1 do 400 i rośnie do 1 do 9 dla kobiety 70-letniej. Powinniśmy więc zaakceptować, że ryzyko zachorowania na raka będzie rosnąć. Postawić na wczesną diagnozę i zabezpieczenie środków finansowych, aby dobrze poradzić sobie z nim na wczesnym etapie.